Cześć, tu Ania ze Szkoły Księgowości, a dzisiaj się zastanowimy, czy co roku musimy robić inwentaryzację. Zacznijmy od tego, po co nam w ogóle ta inwentaryzacja. No po pierwsze musimy ustalić, ile rzeczywiście mamy tych składników majątku, czy rzeczywiście je posiadamy. Musimy później doprowadzić te dane, które mamy w księgach rachunkowych do stanu rzeczywistego, żeby one były zgodne, po to, żeby te księgi były rzetelne. Ale oprócz tego oczywiście wchodzą kwestie rozliczenia osób odpowiedzialnych i przeciwdziałanie nieprawidłowościom, żeby po prostu ktoś sobie czegoś nie zabrał, co należy do jednostki. Zacznijmy od tego, na jaki dzień, kiedy musimy zrobić inwentaryzację. Ona będzie zależeć od tego, co jest inwentaryzowane, a tak naprawdę to inwentaryzujemy wszystko, co znajduje się w naszej jednostce. Czyli aktywa pieniężne z wyjątkiem zgromadzonych na rachunkach bankowych, papiery wartościowe w postaci materialnej, rzeczowe składniki aktywów obrotowych, środki trwałe oraz nieruchomości zaliczone do inwestycji, tutaj z wyjątkami, maszyny, urządzenia wchodzące w skład środków trwałych w budowie. Te inwentaryzujemy na ostatni dzień każdego roku obrotowego drogą spisu ich ilości z natury, po prostu spis z natury, wyceniamy te ilości, porównujemy do ksiąg, no i ewentualnie rozliczamy różnice. Aktywa finansowe zgromadzone na rachunkach bankowych lub przechowywanych przez inne jednostki, w tym papiery wartościowe w formie zdematerializowanej. Należności, w tym udzielone pożyczki, tu znowu z wyjątkami, powierzone kontrahentom własne składniki aktywów. Te pozycje będą inwentaryzowane drogą otrzymania albo od banków potwierdzeń sald, albo od kontrahentów potwierdzeń sald. I znowu porównujemy to do stanu w księgach, rozliczamy ewentualne różnice, robimy to na ostatni dzień każdego roku obrotowego. Środki trwałe, do których dostęp jest utrudniony, grunty, prawa zakwalifikowane do nieruchomości, należności sporne i wątpliwe, należności i zobowiązania wobec osób nieprowadzących ksiąg rachunkowych czy należności z tytułu publicznoprawnych, te pozycje inwentaryzujemy drogą weryfikacji, czyli porównania dokumentów do stanów księgowych, sporządzamy protokół weryfikacji również na ostatni dzień roku obrotowego. Co ważne, drogą spisu z natury inwentaryzujemy również znajdujące się na naszym terenie, czyli naszej jednostki, składniki aktywów, które są własnością innych podmiotów. Na przykład mamy je do przechowania, czy do przetwarzania i tak dalej. Nie dotyczy ten przepis jednostek, które świadczą usługi pocztowe, transportowe, spedycyjne i składowania, no bo one by musiały bardzo dużo czasu Poświęcić na te wszystkie policzenia tych paczek. Jak już wiemy, w jaki sposób, którą metodą co inwentaryzujemy, to jest jeszcze pytanie, jak często, czyli w skrócie, czy każdego roku, czy w jakim okresie. I tak, materiały, towary, produkty gotowe, maszyny, urządzenia wchodzące w skład środków trwałych w budowie, środki trwałe, należności, w tym udzielone pożyczki, czy powierzone kontrahentom własne składniki aktywów, raz w roku, w ostatnim kwartale do 15 dnia następnego roku obrotowego. To jest ten okres, w którym musimy dokonać inwentaryzacji. Raz w roku, czyli robimy to co roku, każdego roku. Aktywa pieniężne, waluty obce, dewizy, papiery wartościowe w postaci materialnej, produkty w toku, a także materiały, towary i produkty gotowe określone w artykule 17 ust. 2 ustawy o rachunkowości, których wartość odnosi się w koszty bezpośrednio na dzień zakupu, czyli można powiedzieć, że nie ma ich na magazynie, tylko od razu są w koszty wrzucane. Te pozycje inwentaryzujemy jeden raz w roku, czyli co roku, ale ostatniego dnia, czyli nie możemy sobie wcześniej zacząć inwentaryzacji tych pozycji. Aktywa finansowe na rachunkach bankowych, papiery wartościowe zdematerializowane, środki trwałe w budowie z wyjątkiem maszyn i urządzeń, grunty, prawa zakwalifikowane do nieruchomości, środki trwałe, do których dostęp jest utrudniony, wartości niematerialne i prawne, te inwentaryzujemy co roku, ale na ostatni dzień roku. Pozostałe elementy, czyli należności sporne wątpliwe, należności wobec pracowników, publiczno-prawne, należności zobowiązania związane jakby od osób, które nie prowadzą ksiąg rachunkowych, od podmiotów nieprowadzących ksiąg rachunkowych, rozliczenia międzyokresowe przychodów, rozliczenia międzyokresowe kosztów, kapitały, rezerwy, te również raz w roku, na ostatni dzień roku, te wszystkie pozycje będziemy inwentaryzować metodą weryfikacji, czyli właśnie potwierdzenia ich salda z dokumentacją. Zapasy towarów, materiałów objęte ewidencją wartościową w punktach obrotu detalicznego oraz zapasy drewna w jednostkach prowadzących gospodarkę leśną. Tu ta inwentaryzacja będzie raz w roku, ale już w dowolnym terminie, czyli nie musimy czekać do konkretnego określonego okresu roku. Zapasy towarów i materiałów w strzeżonych składowiskach i objęte ewidencją ilościowo-wartościową, te inwentaryzujemy raz na 2 lata i to w dowolnym terminie. A nieruchomości zaliczone do środków trwałych oraz inwestycji, a także znajdujące się na terenie strzeżonym innych środków trwałych, maszyn, urządzeń wchodzących w skład środków trwałych w budowie, wystarczy, że w dowolnym terminie zinwentaryzujemy raz na 4 lata. To tyle na temat inwentaryzacji, a mam do Ciebie prośbę, daj suba, aby YouTube podsyłał Ci wszystkie moje nowe filmy, żeby żaden Cię nie ominął.